Pierwsze marcowe słoneczko ładnie grzeje. W tle, jak widać, instalacja. Cztery panele, moc jeden kilowat. Za chwilę pokażę Wam uzyski, jakie mamy w tej chwili na grzałce. Jest to instalacja podłączona poprzez prosty sterownik tylko do grzania wody. Grzejemy tym wodę w bojlerze, dwieście litrów. Wietrzna pogoda, dosyć ciepło, mocne słońce, marcowe, piękne. Panele rozgrzewają się dosyć ochoczo do pracy. Zobaczcie za chwilę wewnątrz kotłowni, co się dzieje. Mamy pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego. Teraz na wyświetlaczu pokazuje nam moc układu, czyli dziewięćset pięćdziesiąt watów. sześćdziesiąt pięć stopni w bojlerze. Prawie się pokrywa. Napięcie na panelach. Są to cztery ogniwa, więc pod obciążeniem grzałka też sto dwudziestowoltowa. I jeszcze raz moc. Akurat teraz słońce zaczyna lekko przygasać. Układ bardzo prosty, podłączony bezpośrednio do grzałki bojlera. Grzałka na sto dwadzieścia woltów, jedna kilowatowa, dwa przewody bezpośrednio do sterownika. Sterownik prosty, fajny, liczy M P P T, ustawia się. W ciepły, słoneczny dzień prawie dwustulitrowy bojler jest nagrzany do prawie sześćdziesięciu stopni.